W ostrosłupie prawidłowym trójkątnym wysokość ściany bocznej prostopadła do krawędzi podstawy ostrosłupa jest równa 5 pierwiastków z 3 przez 4, a pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa jest równe 15 pierwiastków z 3 przez 4. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Zaczniemy od rysunku poglądowego. Mówimy o ostrosłupie prawidłowym trójkątnym. Ostrosłup prawidłowy trójkątny jest to taki, w którym podstawą jest trójkąt równoboczny, a wysokość ostrosłupa opada na podstawę w taki sposób, że jest punktem przecięcia wysokości tego trójkąta równobocznego. Narysujmy sobie mniej więcej podstawę. Ona w tak zwanym skręcie będzie wyglądała mniej więcej tak. Teraz najważniejsze jest znaleźć tak zwany spodek wysokości, to znaczy punkt jako rzut prostopadły wierzchołka ostrosłupa na podstawę. Na pewno on będzie leżał na przecięciu się wysokości trójkąta równobocznego, ale ponieważ jest to skręt, zatem na pewno połączymy sobie środki tych krawędzi podstawy z wierzchołkami, czyli tu był środek tej krawędzi, połączyliśmy z tym wierzchołkiem. Jeżeli połączę środek tej krawędzi z tym wierzchołkiem, to na pewno w tym miejscu będzie tak zwany spodek wysokości. Narysujemy wysokość tego ostrosłupa i łącząc z wierzchołkami na podstawie uzyskamy rysunek poglądowy ostrosłupa prawidłowego trójkątnego. Tu jest krawędź podstawy A, krawędź podstawy A i teraz jeszcze tylko zaznaczymy sobie wysokość ostrosłupa i nanieśmy wszystko, co jest podane. Piszę, że wysokość ściany bocznej prostopadła do krawędzi podstawy ostrosłupa jest równa 5 pierwiastków z 3 przez 4. Zobaczmy sobie, gdzie jest ta wysokość. To jest jedna ze ścian bocznych i wysokość tej ściany bocznej prostopadła do krawędzi podstawy wygląda tak. Czyli ponieważ ścianą boczną jest trójkąt równoramienny, więc ta wysokość pod kątem prostym dzieli krawędź podstawy na pół. I ta wysokość ma długość 5 pierwiastków z 3 przez 4.
Co nam to daje? No, patrząc na to, jest to jeden z odcinków w tym trójkącie równoramiennym. Ale dalsza część zadania mówi nam o tym, że pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa jest równe 15 pierwiastków z 3 przez 4. Pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa składa się z trzech ścian bocznych, jednej, drugiej i tamtej z tyłu trzeciej. Czyli mógłbym napisać, to jest 3 razy pole takiego trójkąta, gdzie tym trójkątem jest jedna ze ścian. Czyli pole boczne jest równe 3 razy. I gdybym chciał wyliczyć pole takiej jednej ściany bocznej, czyli pole na przykład takiej, jednej z tych trzech, to napisałbym, że jest to 1 druga razy podstawa, czyli A, i razy wysokość tego trójkąta opuszczona na ten bok A, a ona jest podana w tym zadaniu 5 pierwiastków z 3 przez 4. Tak liczylibyśmy pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. I to pole powierzchni bocznej jest podane w treści zadania. Czyli napiszę, że jest to równe 15 pierwiastków z 3 przez 4. Zajmijmy się teraz tym równaniem, które nam teraz powstało. Jak widzimy, to równanie ma tylko jedną niewiadomą a, czyli możemy to a na pewno wyliczyć. Jeżeli chciałbym wyliczyć całą lewą stronę, to uzyskałbym taki zapis. W liczniku 3a razy 5 pierwiastków z 3 przez i w mianowniku 8 jest równe 15 pierwiastków z 3 przez 4. Aby wyliczyć a, no to możemy postępować albo od razu, albo drobnymi krokami. Na początek może pozbądźmy się tego mianownika 8, czyli jak pomnożymy razy 8 obie strony, zostanie tylko sam licznik, czyli 15 razy a i pierwiastek z 3, 15 razy a i razy pierwiastek z 3, a po prawej stronie, jeżeli to wyrażenie pomnożymy razy 8, to ta czwórka skróci się z ósemką i uzyskamy 15 pierwiastków z 3 razy 2 to uzyskamy 30 pierwiastków z 3. Obliczając a, musimy pozbyć się i 15, i liczby 3, czyli podzielimy obie strony przez 15 pierwiastków z 3. Czyli liczba a, długość krawędzi, będzie równa 30 pierwiastków z 3 podzielone przez 15 pierwiastków z 3. Pierwiastek z 3 się skraca, 30 z 15 się skraca i uzyskamy długość krawędzi podstawy wynoszącą 2. Długość krawędzi podstawy jest już nam znana, mogę wpisać na rysunek. Tu jest 2, w to miejsce też mogę wpisać 2. Mając tę zależność i tę zależność, uzyskaliśmy długość krawędzi podstawy. Ale mamy obliczyć objętość tego ostrosłupa. Przypomnijmy sobie wzór na objętość ostrosłupa. Wyrażę się wzorem. Objętość. Skoro jest to ostrosłup, to jest to 1/3 razy pole podstawy i razy wysokość. Zatrzymajmy się. Co my z tego możemy już wyliczyć? Ponieważ mamy długość krawędzi podstawy, na pewno możemy wyliczyć pole tej podstawy. Przypomnijmy sobie, że jest to trójkąt równoboczny. Czyli pole podstawy jako pole trójkąta równobocznego znamy na to wzór a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Możemy już wstawić, ponieważ a jest wyliczone, 2 do kwadratu razy pierwiastek z 3 przez 4. 2 do kwadratu to jest 4 razy pierwiastek z 3 przez 4 i mamy w ten sposób po skróceniu czwórek mamy pole podstawy wynoszącą pierwiastek z 3. Czyli pole podstawy już mamy. Czego nam brakuje? Wysokości. Chcemy wyliczyć wysokość, no to musimy przede wszystkim znaleźć ją na rysunku. Wysokość jest w tym miejscu.
No, dobrze jest znaleźć tę wysokość w jakimś trójkącie prostokątnym. I na pewno ją znajdziemy, łącząc na przykład ten wierzchołek na podstawie przez ten punkt z tym punktem, gdzie opadła wysokość ściany bocznej. Na pewno w tym miejscu jest trójkąt prosty i uzyskaliśmy w ten sposób trójkąt prostokątny. Wiedząc, że bok mogę obliczyć w trójkącie prostokątnym, jeżeli mam dwa inne, na pewno ten bok jako przeciwprostokątny już mamy. Brakuje nam tego boku. Zobaczmy, jak znajdziemy. Rysując trójkąt równoboczny jako podstawę, tak patrząc się z góry, to jeżeli tu jest 2 i tu jest 2, to ten odcinek, który w tym miejscu mamy, jest to dokładnie odcinek stąd dotąd. Inne wysokości możemy też narysować. One przecinają się w jednym punkcie. I bardzo ważne jest to, że wysokości w trójkącie równobocznym przecinają się, dzieląc się w stosunku 2 do 1. 2 do 1, 2 do 1. Na naszym rysunku potrzebny nam jest ten odcinek. Nazwijmy go sobie X. Ten odcinek. On w tym miejscu jest tu. To jest nasz odcinek X. Z tej zależności, o której mówiłem, wiemy, że X jest 1/3 wysokości trójkąta równobocznego, bo skoro jest to jedna część do dwóch części, to znaczy, że w całości muszą być takie trzy kawałki, aby uzyskać całą wysokość. Czy znajdziemy ten odcinek X? No znajdziemy, jeżeli będę miał wysokość trójkąta równobocznego. Ze wzoru na wysokość trójkąta równobocznego a pierwiastek z 3 przez 2, no jak widać, możemy to wyliczyć. Ponieważ a wynosi 2, wstawimy 2 razy pierwiastek z 3 przez, tu wstawiliśmy w liczniku, 3 razy 2, Po skróceniu dwójek wynik wynosi pierwiastek z 3 przez 3. Tyle wyszedł nam odcinek x. Wróćmy do naszego trójkąta. H jest szukane do objętości. X wyliczyliśmy. Pierwiastek z 3 przez 3. No to narysujmy sobie ten trójkąt prostokątny oddzielnie. Kąt prosty. Tu jest szukana wielkość h. Tu jest x równy pierwiastek z 3 przez 3. Tutaj jest wysokość ściany bocznej, czyli 5 pierwiastków z 3 przez 4. I stosując twierdzenie Pitagorasa, na pewno wysokość obliczymy. H kwadrat dodać pierwiastek z 3 przez 3 do kwadratu równa się 5 pierwiastków z 3 przez 4 i do kwadratu. Jest to równanie z jedną niewiadomą, na pewno h wyliczymy. H kwadrat dodać. Podnosząc ułamek do kwadratu, podnosimy licznik i mianownik, czyli pierwiastek z 3 do kwadratu to jest 3, 3 do kwadratu to jest 9, równa się. Tu podnosząc licznik oddzielnie, 5 do kwadratu to jest 25, pierwiastek z 3 do kwadratu to jest 3, 4 do kwadratu to jest 16. H kwadrat dodać. Jak skrócimy, 1 trzecia równa się, tutaj po tej stronie nic się nie skróci, wymnażając 75 szesnastych. Przerzucimy tę liczbę na prawą stronę. H kwadrat równa się 75 szesnastych odjąć 1 trzecia. Aby odjąć to, sprowadzimy do wspólnego mianownika. Dla liczby 16 i 3 wspólnym mianownikiem będzie iloczyn tych dwóch liczb, czyli 48. Szesnastkę wymnożyliśmy razy 3, więc 75 też mnożymy razy 3. 3 razy 70 to jest 210, 3 razy 5 15, 210 plus 15 to jest 225. Aby z trójki uzyskać 48, pomnożyliśmy przez 16. Więc tę jedynkę też mnożymy razy 16. 1 razy 16 to jest 16.
H kwadrat będzie równe. Odejmujemy ułamki o wspólnym już mianowniku, czyli mianownik przepisujemy 48, a 225 odjąć 16 to będzie 209. To jest h kwadrat. Aby obliczyć samo h, musimy spierwiastkować. Czyli samo h to będzie pierwiastek z 209 48. Nie jest to wynik zbyt ciekawy, dlatego postaramy się doprowadzić do najprostszej postaci. Pierwiastek i teraz tak, 209. No, czy da się spierwiastkować? Na pewno nie. Ale czy da się rozłożyć? No, na pewno nie podzieli się przez 4. Suma cyfry wynosi 11, więc nie podzieli się przez 9. Nie podzieli się przez żadną liczbę pierwiastkowalną. Przepiszę 209. 48 też się nie pierwiastkuje, ale na pewno możemy rozłożyć jako 16 razy 3. H będzie równe pierwiastek 209, 16 wyjdzie spod pierwiastka jako 4 i zostanie pierwiastek z 3. Przejdźmy tu dalej, czyli H będzie równe pierwiastek z 209 przez 4 pierwiastki z 3. No i pozbądźmy się niewymierności. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3. Na pewno wtedy zniknie niewymierność. H będzie równe. Jeżeli tę liczbę 209 pomnożymy przez 3, to będzie pierwiastek 627. A w mianowniku 4. Z tych dwóch pierwiastków z 3 będzie 3 i to będzie 12. Wysokość już mamy. Przypomnijmy, że do objętości potrzebowaliśmy pola podstawy oraz wysokości. Obie wielkości już mamy, zatem możemy wstawić. Czyli objętość tego ostrosłupa, jeszcze raz przypomnijmy sobie, 1/3 razy pole podstawy i razy wysokość.
Czyli V będzie równe 1 trzecia razy pole podstawy wynosiło, przypomnijmy tutaj, pierwiastek z 3 i razy wysokość pierwiastek z 627 przez 12 i doprowadźmy do najprostszej postaci. V jest równe. W liczniku tu jest 1, pierwiastek z 3 i pierwiastek 627, to będziemy mieli tak. Pierwiastek 3 razy 627 przez, a w mianowniku 3 razy 12, czyli 36. No 627, spójrzmy, suma cyfr 6, 8, 15 dzieli się przez 3. I z tą trójką na pewno możemy wtedy coś zrobić. Pierwiastek 3 razy. 627 to było 3 razy 209 przez 36. Te dwie trójki spod pierwiastka stopnia drugiego wyjdą jako jedna liczba 3. I pozostaje pod pierwiastkiem 209, a w mianowniku 36. Przedostatnią rzeczą będzie skrócenie tego przez 3 i wynikiem końcowym, czyli objętość tego ostrosłupa wyraża się liczbą pierwiastek 209 pod nim, a w mianowniku 12. Jest to odpowiedź do tego zadania.